Cześć, słuchajcie, wróciłem do domu jednak, bo z tym ogrzewaniem wcale nie było tak kolorowo. Nie odpaliło mi, od tamtej pory mm, minął już tydzień, cały tydzień bez ogrzewania. Wystartowało ono tam może z dwa trzy razy, czyli sprawne jest, natomiast ewidentnie jest tam zabrudzona albo świeca, albo sitko. Dziś zdemontuję, zobaczę, może uda się, czas pozwoli, że uda się dostać do środka. Wróciłem do domu, zrobić taki fajny serwis auta, a co dalej zobaczycie. W każdym razie mm, nie będę wam zdradzał. Może prace, które będę wykonywał, ukierunkują was na to, co będzie dalej grane. A co będę robił? Albo co już zrobiłem. Szybciutko, jak widzicie, rozładowałem cały samochód. Jest puściutko, ogromny bagażnik. Zamocowałem już, słuchajcie, uchwyt na rower. Także będzie jeżdżone niebawem. Zobaczcie też, jak zapuszczone są filtry. No, wymiana jest konieczna. Dołożę też y, kilka, dwa, trzy, nie wiem, zobaczę, ile zmieszczę tych mineralizatorów, żeby woda była jeszcze bardziej zmineralizowana. Sprawdzę też zaraz, y, czy zbiornik w środku jest w miarę czysty. Wywalam też zbiornik wody szarej, ten z wnętrza auta. Po prostu zaczął mnie już denerwować. E, ciągle jakieś e, brzydkie zapachy. Albo się zawór tam przytykał, więc odpuszczam go, wyrzucam. Będzie miejsce na dodatkowe gadżety, na dodatkowe garczki, patelnie i tak dalej. Sorry, że nie zrobię tego bardzo dokładnie, natomiast coś tam wam pokażę, co tutaj się zmieni. Więc y, M P P T Victrona setka na trzydzieści amperów zamieniam na identycznej wielkości sto pięćdziesiąt na trzydzieści pięć. trzydzieści tutaj było wystarczająco, natomiast tu potrzebowałem jakieś sto pięć. W związku z tym wymiana. Wyleci też E P W R. Zostawię go sobie na zapas. To, czyli A Z O, pójdzie na sprzedaż, a w miejsce tego wleci sto na trzydzieści. Powinien uciągnąć te trzy razy sto siedemdziesiąt watów. Działam.
Ci z Was, którzy pisali mi o tym, że serwis takiego ogrzewania umieszczonego pod autem będzie, krótko mówiąc, przesrany, mieli rację. Oczywiście ja to wiedziałem. Skąd się wzięła ta awaria? Zobaczcie, wydech mam tuż za kołem. Błoto spod koła wylatywało prosto na wydech i otwór po prostu wylotowy co chwilę się zmniejszał. Ja widziałem to, ale chciałem po prostu przetestować, zobaczyć, jakie są granice wytrzymałości tego ogrzewania. No i zalepiło się na amen. Tam po prostu nie dało się włożyć yy, długopisu, więc wiecie, to półcentymetrowy taki otworek, yy, nawet mniejszy był. No. I podejrzewam, że te spaliny z tego mm, układu wydechowego, nie mogąc wylecieć, wiadomo, zawaliły swoim syfem wnętrze pieca. Także kładę się, demontuję ogrzewanie i spróbujemy wymienić świecę, sitko i co tam jeszcze będzie trzeba. Jeszcze krótki rzut dla tych, co nie wiedzą, jak to jest zrobione. Zasys powietrza do ogrzewania. Też jest za kołem, więc odgrodziłem go taką blachą aluminiową. Filtr stożkowy, żeby syf się nie dostawał. Tą cienką rurą idzie zasys powietrza do spalania. Układ wydechowy przez całą szerokość auta na drugą stronę, żeby nie zasysało, wiecie, tam spalin. I tak jak wiatr powieje, to przy starcie urządzenia czasami czuć, ale tylko przy starcie i tylko czasami. A tu, jak widzicie, podwieszony piec. I tu od razu, od razu tą rurą ciepłe powietrze leci do góry, do auta. Z czasem kiedyś jeszcze w planach mam tu jak gdyby zagrodzić to wszystko, zaizolować jeszcze mocniej, żeby było jak najmniej strat energii. Działamy.
Wyjęcie pieca nie było jakoś czasochłonne, natomiast włożenie będzie dużo, dużo gorsze. Na pewno. Zejdzie przynajmniej dwa razy tyle czasu i chyba dzisiaj tego nie będę robił, bo jest zbyt zimno po prostu. Łapy tak mi skostniały, że masakra, jest lekko na minusie, no ale niestety nie jest to ciekawy temat do naprawy, ciekawa pora, więc poczekam do następnego dnia, ma być poprawa pogody i skończę to po prostu jutro, a zajmę się dziś może jeszcze po prostu naprawą wnętrza tego pieca, tylko już nie sprawdzę, czy działa, czy nie. Działam. Ciekawe, jak dobrze to było zabezpieczone, jak brudno będzie w środku. Zaraz się przekonamy. W sumie to nie tak zaraz, bo to jest tak posklejane, że jakaś masakra. Widzicie, jak to się trzyma? Muszę wam powiedzieć, że za dobrze to zrobiłem. Więc po prostu bardzo ciężko to będzie rozebrać. Spędzę mnóstwo czasu i obym jeszcze nie uszkodził tej, nie rozwalił na dobre tej obudowy. Za dobrze przesadziłem. No to co, możemy rozebrać sprzęt. No i zobaczmy, co tu. W środku czyściutko.
Nic, trzeba będzie wymienić świecę. Zobaczyć, jak to tam wygląda wszystko. Kurde, no naprawdę jestem w szoku. Funkielnówka, sztuka. Po czterech sezonach. Muszę sprawdzić najpierw, zanim zdemontuję, czy w ogóle mam to samo. Kostka wygląda identycznie. Nie, no jest. To jest to. Fajnie, że jest taki dostęp, że nie trzeba mieć specjalnego klucza, tak jak w Chińczyku i chyba zresztą w oryginalnym Niemcu też. Nie znam się na tym, ale mogę wam pokazać, jak to wygląda. No jest czarne, okopcone, nowe wygląda o tak. Przygotowań do wyjazdu ciąg dalszy, jak widzicie, nie ma z nami materaca, który się wietrzy, pierze i tak dalej, a my zajmujemy się dzisiaj zbiornikiem. Jak widzicie, po pół roku, tym drugim, jest gorzej niż było za pierwszym razem, ale to wynik ostatnich dwóch miesięcy, bowiem po pierwszych trzech, czterech, jak przyjechałem do domku, nie było potrzeby serwisu, było czyściutko. Naprawdę to przez te ostatnie dwa miesiące. A woda była tankowana tylko z jednego źródła, bowiem kręciłem się w jednej okolicy ze studni głębinowej. Także wiecie, no źródło ważna rzecz. Tak to wygląda. Niestety, ale głębokie czyszczenie. Yy, głębokie, dokładne, bowiem nie wiem, na ile znika. Może to będą dwa miesiące, może cztery, a może tak naprawdę nigdy już do domu nie wrócę. Któż to może wiedzieć? Także filterki już tam przygotowane, karcher również podłączony. No trzeba to wyczyścić. Jedziemy.
Spójrzcie tylko na to, po prostu to wszystko jest w jakimś osadzie. No nie wiem, ja go chyba jakimś środkiem, jeszcze płynem potraktuję, karcherem, no bo to jest dramat po prostu, co tu się wydarzyło. Nie wiem, a wy zaglądacie do swoich zbiorników? Z tego kranika, mm, że tak powiem, wody pitnej również wypuścimy całą wodę. O, okazuje się, że już nic nie ma, także fajnie. Yy, bo będziemy wymieniali i kran, baterię i filtry przede wszystkim będziemy wymieniali yy, z osmozy oraz dołożymy gdzieś tutaj, wiecie, pod spodem dwa trzy mineralizatory jeszcze dodatkowo, żeby tych minerałów więcej było, żeby ona była bardziej zmineralizowana niż jest teraz.